Witam. Chciałem przywitać Was tutaj na moim kanale, na którym będę starał się wstawiać relacje z moich treningów, z zawodów, ogólnie tutaj z mojej drogi w Strongman. Nie ukrywam, główną przyczyną tego, że chcę ruszyć z nagraniami, jest to, że większość treningów wykonuję sam. No i będzie to troszeczkę dodatkowa motywacja dla mnie. Nie będę tutaj się rozwodził na tym wszystkim, przedłużał. Dzisiaj w planach jest jok, walizki, rzuty oraz kule. Jest to już końcówka moich przygotowań do Mistrzostw Polski, które są 7 sierpnia, więc tak naprawdę liczę, że jeszcze 3 tygodnie takich ciężkich treningów. No i zobaczymy, co udało się wypracować w tym roku. Teraz było troszeczkę komplikacji z moim zdrowiem, troszeczkę ta forma, myślę, że ucierpiała, ale jest jeszcze miesiąc, także myślę, że będzie dobrze. No więc lecę już z jokiem. Dzisiejszy plan jest 380 kg, tydzień temu było 360 pod górę u Mateusza Kieliszkowskiego, dzisiaj 380. Mój jok jest troszeczkę bardziej niewygodny, jest tutaj też lekkie wzniesienie. Także co, lecimy. Jok pusty ma 140, także teraz mamy dołożone na 190 kg. Zobaczymy, docelowo mam nadzieję, że się uda, bo wczoraj niestety nie wyszło tak, jak to planowałem, ale tak to jest. Więc co, seria docelowa wyszło 375 kg. Mam nadzieję, że się uda, bo szczerze czuję się bardzo osłabiony. No, zaraz zobaczymy. Oglądajcie. No niestety 375. Zrobiłem dokładnie 18 metrów i odpuściłem. No strasznie to dzisiaj waży. Niestety czuję spadek energii na przestrzeni ostatnich dni. Ostatni trening joka 360 to było 11 sekund. Tak naprawdę no bieganie. Także co, trzeba się uspokoić. Pracować dalej. No dobra, lecimy walizki. Seria rozgrzewkowa pierwsza to było 55 kg, ma pusta walizka, dwie długości. Teraz 95, docelowo 135, dwie serie po długości. Na Mistrzostwach Polski będą łączone z workami, no ale dzisiaj zrobimy to osobno, w związku z tym, że no jest troszeczkę osłabienie.
No i co, podsumowując, walizki. Walizki ok, ale walizki to moja korona konkurencja, więc może dlatego. No co, parę serii rzutów. Worek ma 22 kg. No i zostaną kule. Docelowo 160 na parę powtórzeń. No i tyle. Lecimy dalej. No dobra, lecimy. Przedostatnia konkurencja. Woreczek ala Roach. Robi Bartłomiej Bąk. No mam jeden tylko i nie mam tutaj niestety poprzeczki, ale ostatnio trenowałem na poprzeczce. Było dobrze, bardzo, bardzo dobrze szło. Także co, 3-4 serie, po 3-4 rzuty i przejdziemy do kul. No i co, nie będzie źle, jak na to, że jest to trening po chorobie odbudowujący moją formę. Myślę, że nie jest źle.
I'm fucking on, I'm killing it with this song. You hate it, can sing along or go back where you belong. There's nothing wrong with giving up, moving on, 'cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Comes on till the lights go out, and then I can't shut my mouth till the smoke clears out. Am I high? Come down I'ma rip this shit till my bones collapse, till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my till the smoke clears out. Am I high or out? I'ma rip this shit till my bones collapse. I'm so gone, faded off the 30 rack. She's so on like a light switch, turning back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body back. Baby, bring it back. I'm so gone, faded off the 30 rack. She's so on like a light switch, turning back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body back. Come on, baby, bring it back.
Jebać. Więc co, podsumowując, kulę wykonałem a la ring, czyli coraz cięższa kula, 120, 143 i 158. Wszystko po dwa razy. No co, kula jestem o wiele zadowolony. Reszta konkurencji raczej średnio. Także co, zapraszam do śledzenia moich poczynań. Mam nadzieję, że na zawodach uda się pokazać fajną formę. Wiem, że w tym roku może być wiele niespodzianek. Konkurencje są ciekawe. 9 konkurencji w jeden dzień. Zobaczymy, jak kto przetrwa to po prostu kondycyjnie też. Ma to duże znaczenie. No nic, nie przedłużam. Do zobaczenia. Trzymajcie się i do usłyszenia.